Odmiana ta uzyskała z ponad sto pięć procent wzorca w plonie świeżej masy. Roślina bardzo wysoka, dobrze ulistniona, e, z bardzo sztywną łodygą. E, również w suchej masie, e, t-, m, tymi składnikami, z którymi później, e, z których później krowa robi mleko, jest bardzo dobrze, bo tu uzyskała sto dziewięć procent wzorca w suchej masie. Świetnie również, e, procent suchej masy w plonie, e, ogólnym. Ze względu na te wyniki nie czekamy, e, spodziewamy się tej rejestracji. Była to odmiana z, z najlepszymi wynikami, e, w ubiegłym roku, więc ją wprowadzamy. E, to połączenie, e, dobrej, e, dobrego plonu świeżej masy z suchej masy, suchej masy pochodzącej z kolby, które są tutaj bardzo duże, to pewnie byłaby świetna odmiana ziarnowa, gdyby nie to, że jako jeszcze lepsza odmiana kiszonkowa ma zatrzymać wilgotność ziarna, e, w momencie koszenia, e, powyżej trzydziestu pięciu procent.